Hejka pierożki, tu znowu ja, Charlie, i witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. Zanim przejdziemy do odcinka, chciałabym pozdrowić Doris Spidersong. Jeśli chcecie być pozdrowieni w następnym odcinku, wystarczy napisać to w komentarzu. Chciałabym Was też zaprosić na mój serwer Discord Leśne Pierożki, do którego linka macie w opisie. Aktualnie mamy tam event świąteczny. Codziennie wstawiamy coś typu kalendarz adwentowy, jest do tego specjalny kanał. Także jeśli chcecie się dowiedzieć o tym więcej, to radzę tam zajrzeć. Też często tam z Wami rozmawiam i gram. Zapraszam Was też na mojego Instagrama, którego nazwę macie w opisie, tak samo jak link do serwera Discord. W dzisiejszym odcinku zaczynamy serię świątecznych odcinków i dzisiaj uzupełnimy sobie zapasy na święta. Ostatnio wstawiam bardzo dużo odcinków z zakupami i będę wstawiać w tym czasie, ale wiem, że Wam takie odcinki się podobają, można to zauważyć po wyświetleniach. Zachęcam Was też do subskrypcji kanału, bo na 500 subskrypcji robimy Q&A, a na 1000 live'a. Do 500 subskrypcji naprawdę nam już niedużo brakuje. W czarny piątek kupiłam sobie dwa konie z przecen, gdy będziemy u mnie w stanie, to Wam je pokażę. I zbieram sobie tutaj też skałki złote, żeby później w zimę je wymienić, gdy będzie wioska świąteczna i co nieco kupić. Baszkiry to jest moja top 1 po prostu rasa ulubiona, szczególnie do jeżdżenia w święta. Teraz sobie kupię dwa baszkiry, łącznie z moimi poprzednimi będę mieć 4. Takich innych dwóch nie kupuję, mianowicie Izabelowatego i tego z jasną grzywą, dlatego że mimo że są bardzo słodkie, to jakoś mnie nie przekonują. Ten właśnie to jest jeden z tych, którego nie kupię, ale jest naprawdę piękny. W sensie no nie lubię takich połączeń jasnej grzywy z ciemnym tułowiem, ale w koreczkach wygląda na serio superowo. Ale dobra, nie patrzmy, bo jeszcze go kupię. I tu jeszcze mamy Izabelka, on też mnie jakoś zbytnio nie przekonuje. Bierzemy ciebie. Mamy imię Silver Moon, jest to senior i wałach. Także tak on wygląda i dobra, kupujemy. Bierzemy się za kupno kolejnego konika. Starcoinsy troszeczkę ucierpiały, ale mówicie trudno. I tutaj mamy kolejnego baszkira. On ma dwukolorowe oczka, co mi się bardzo w nim podoba.
Jest to klacz i chyba sobie zmienimy na dorosłą. I to jest Ruby. Zastanawiałam się pomiędzy Ruby a Holly, ale ostatecznie wybrałam Ruby. Przepraszam, że jest ciemno, ale nagrywam to dość późno. Tutaj pokażę Wam koniki, które kupiłam w Czarny Piątek. Jest to Arab. I tak, słuchajcie, ja zbieram wszystkie Araby, ale coś mnie ostatnio nie korciło do ich kupowania. Z racji, że był Czarny Piątek, to kupiłam tego konika. Nazywa się Agatę. Tu mamy jeszcze Range Rover i jest to Mustang. Teraz trzeba to wszystko jakoś przekładać i zrobimy sobie taki cały rządek baszkirków. Akurat mamy 4 miejsca. Dark Flame, musimy z ciebie na chwilkę zejść. Słuchajcie, ja go muszę wytrenować na 15 poziom. Szajerka sobie zostawiłam na 12, bo jeszcze za jakiś czas, może na wiosnę go będę jeszcze trenować. Na początek bierzemy Silver Moon i będziemy robić mu outfit. Tak wygląda granatowy outfit dla naszego konia. Te konie są takie piękne, kocham je w prawdziwym życiu i w SSO. Teraz będziemy ubierać Ruby i kupimy sobie też rzeczy.
Specjalnie zrobiłam taki nijaki outfit, żeby kupić do niego rzeczy i mam zamiar kupić kokardki. Właśnie te, bardzo one mi się podobają, mają taki świąteczny klimat i jak jeszcze będzie git ze Starcoinsami, to kupimy te owijki. Dobra, zaczynamy od kupna kokardek. No i dobra, weźmiemy sobie jeszcze owijki. Tak prezentuje się Ruby. Zobaczymy, jak w tym outficie prezentował będzie się Dark Flame. Wydaje mi się, że będziemy musieli zmienić siodło i ogłowie. Tak jak myślałam, słuchajcie, zmieniamy siodło i ogłowie. Mam nadzieję, że odcinek Wam się spodobał. Jeżeli tak, to przypominam o łapce w górze, subskrypcji, wpadaniu na Discorda i Instagrama. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Papa, kochani! Buziaki!